Siemaneczko wszystkim. Zobaczcie. Pierwsze wbicie agregatu na razie. Możecie zobaczyć, moi drodzy. Przyjechaliśmy tutaj na usługę tak naprawdę. Możecie zobaczyć, jak to wygląda tutaj. Takie pole, gdzie ma być łąka zrobiona. Dzisiaj na razie możecie zobaczyć nawóz. Nie, nawet nie pamiętam co dokładnie. Ale nawiezione zostało. 30 właśnie stoi z lejkiem. Przyjechaliśmy tutaj. Jakieś 20 minut drogi ciągnikiem było. To jest coś koło 10 km niecałych chyba. No i teraz musimy tutaj, moi drodzy, ładnie uprawić. Pięknie to wyrównać. I później przyjedziemy, moi drodzy, drugą turę tutaj. Wpadamy wtedy z 30 z siewniczkiem, 60 z wałami. Zawałuje się to, posieje i będzie elegancko. I później jeszcze raz powałuję. Zresztą zobaczymy, jak to będzie z bryłami, bo widzicie, na razie tragedii nie ma. Aczkolwiek, no wiadomo, sucho. Oczywiście jest sucho. Także co? Tak u nas, moi drodzy, to wygląda w tym momencie. Po, że tak powiem, kilku cichych dniach z tatą. No, żeśmy dzisiaj przyjechali właśnie tutaj, widzicie, na taką pobliską wieś tak naprawdę, bo minęliśmy takie dwie mniejsze wsie, można powiedzieć. No mówię, to akurat te wsie nie są duże, bo tak jak mówię, tutaj w sumie tak naprawdę dwie długie proste. Katorga przez las. Jesteśmy. Prawie, że powiem wam, dało radę wyścig zrobić. I tu wam muszę powiedzieć, że 30 minimalnie szybsza jest od 60. Ponieważ tata jechał mając mniej więcej 2000 obrotów, ja miałem około 1900. Powiem wam, pokrywałem się te prędkości, a wydaje mi się nawet, że minimalnie te tam 100 obrotów jest mniej w 30, czyli szybsza. O, a tutaj w ogóle za płotem, ja tu pierwszy raz, powiem wam szczerze, jestem teraz. Zobaczcie, jakiś system nawadniania. Ciekawie.
No ale tak to tu wygląda. Zdziecha na razie stoi, odpoczywa. Trochę chciałem wam właśnie nagrać, bo niestety, ale jesień, wiosna się niestety z nami nie zgrywała. Bo tak jak się zaczynało prowadzić kanał 3 lata temu, to byłem wtedy jeszcze po gimnazjum, byłem w pierwszej technikum. No i się miało tego czasu multum. A teraz jeszcze pracę, inne tego typu rzeczy i się nie zgrywamy z tatą niestety. Chodzi tutaj o czas, bo to tam przede wszystkim problem był zawsze taki, że ja na przykład dopiero wróciłem ze szkoły, miałem jakąś powiedzmy robotę w garażu, jakiś ciągnik do naprawy, no a pole nie poczeka, tak? Więc nie było czasu, żeby chodzić i latać za ciągnikiem tak jak to robię teraz. Tylko trzeba było niestety, ale zapierniczać do garażu i robić co się wzięło. No ale fajnie idzie, zobaczcie. Nie ma tragedii. Poszedł huk z turbiny. Jest mega dźwięk. Zobaczymy, czy na raz to ojciec zrobi, czy z dwa razy może tutaj przeleci, bo to widzicie tak różnie z tym ubijaniem. Widzę jeszcze jakaś cegła. Gdzieś to na bok trzeba pozabierać, bo niestety, ale zębów w agregacie nie przybywa, a połamać bardzo łatwo. Jakoś inaczej się teraz drze w ogóle ta 60. Oj, możecie zobaczyć tutaj rów. Ja nie wiem, czy tutaj też czasem nie były pogłębiane, bo my jesteśmy takim tutaj terenem trochę zalewowym tak naprawdę. I zobaczcie, że no tutaj minimalnie tej wody jest na dole. Bardzo mało. Zobaczcie, ile tu może być wody, a ile jest. Szczególnie tam pod mostem. Padało jakiś czas temu, ale powiem wam, bez szału. No. No i co powiecie? To jest życie, jak to by powiedział Jarek, co nie? O, zobaczcie, już drugi raz się robi taki pył. Powiem wam, nawet wilgoć tutaj jest. Tu widać, na przykład tutaj jest mniej. Już bardziej przesło, tak widać, że ta ziemia jest taka przemieszana. Ale tu wam powiem, czuć wilgoć, zobaczcie, to się nawet lepi. A to weźmiemy, ściśniemy, dalej się rozsypuje. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Tutaj wam powiem, ładnie wyszło, zobaczcie. Tutaj za pierwszym przejazdem tak całkiem, całkiem. Zależy, widzicie, od wilgoci, od miejsca. Bo tu widzicie na przykład ten środek, zobaczcie, jaki jest taki przeplatany, można powiedzieć. No ja trochę jeszcze mam, ja mam w ogóle przyciemnione okulary, to w tym momencie nawet dla mnie tutaj to, co jest takie ciemniejsze, wydaje się być mokre prawie, że. Natomiast widać, że no z wilgocią jest tutaj różnie.
Powiem wam, że w sumie tak dawno sam jej nie słyszałem, że nawet mnie troszeczkę fascynuje ten dźwięk 60. Fajnie ryczy. Coś jakby się zmieniło troszeczkę. A tu też trochę bardziej mieli. No i widzicie, powoli się tutaj ładnie rozsypuje. Od razu zobaczcie, jak się fajnie pole równa. Powiem wam, to jest najlepsze w szerokich agregatach sztywnych, bo powiem wam, nieraz się spotkałem oczywiście na YouTubie z agregatami bodajże Bometa, o ile to dobrze mówię, Bomet to się tak nazywało. Też tak okolice 3,5 metra, tam 3,60 chyba nawet. I one są w moim mniemaniu, w porównaniu do tego agregatu, to jest bodajże Pomtor. Przewaga tego agregatu jest taka, że on jest sztywny. Jak będziemy go składać, to też zobaczycie. On jest stworzeniami blokowany, więc to jest 3,40. To jest całego po prostu agregatu, gdzie są zęby, bo wałki biorą też na 3,60. Ale wiecie, mamy to zryć zębami, a nie wałkami przejechać. Dlatego 3,40 to jest taka, wiecie, szerokość robocza praktyczna. I powiem wam, że on jest sztywny, dzięki czemu wszystkie nierówności są ładnie tutaj równane. Natomiast w przypadku takich agregatów, właśnie jak ja widziałem takie zielone Bometa chociażby, które są zawieszone na jakimś tak łańcuszkach, że każdy sobie może, wałki sobie mogą między sobą pracować i w ogóle, no to niestety, ale to tak pola nierówna fajnie. No tu mimo wszystko musi być wyrównane, bo jest sztywno. Wałki w ten sposób nie pracują, wałki mogą tak o tylko pracować. A znowu zęby są sztywno, po całej szerokości przymocowane. Te boki się nie składają do siebie, ani jedna, ani druga strona. Tylko jest cały sztywny, fajny agregat, przymocowany do ciągnika, zablokowany właśnie tam bolcami. Dzięki temu efekt jest zupełnie inny niż w przypadku takich agregatów pływających, a nawet takich są fajne takie agregaty nawet na piaski szczególnie. Są po prostu takie agregaty, ale zawieszone na łańcuszkach. Chyba właśnie Bomet ma coś podobnego na łańcuchu, mi się wydaje.
I tu też widzicie, łańcuchy są, które trzymają właśnie wałki tutaj do całej reszty. Je musimy niestety ale odpinać, kiedy się go składa. Dzisiaj też troszeczkę żeśmy walczyli z tym agregatem, bo 5 lat temu ostatni raz był on składany tak naprawdę. Bo prawdę powiedziawszy, to żeśmy go tylko złożyli, jak do nas przyjechał. Jechał po ten agregat nasz znajomy wtedy. 60 była świeżo kupiona, tam jeszcze nie była w stanie jeździć. Jeszcze tam papierologia nie była z nią wtedy załatwiona. I tata gdzieś tam wyrwał właśnie na OLX-ie, gdzieś tam, czy nie, przepraszam. To jeszcze była tablica, moi drodzy. To był najlepszy portal aukcyjny, jaki kiedyś istniał. Tablica.pl, to jest właśnie aktualnie OLX-em. I powiem wam, że jeszcze wtedy właśnie tata zawsze tak siedział wieczorami, siadał sobie w kuchni do laptopa, patrzył, przeglądał oferty, aukcje różne i znajdywał takie przeróżne rzeczy, jak agregaty nasze właśnie tutaj. Jak właśnie macie tutaj agregat, czy opryskiwacz, czy co my tam jeszcze wzięliśmy, siewnik w tym roku. Siedzi tata taki łowca okazji wieczorami, szuka przeróżnych rzeczy. Znalazł blisko nas właśnie ten agregat, nie wiem, czy tam jest sobie 15 czy 20 km niecałe. Poprosiliśmy znajomego, wziął Zetora 7211. No i się zgadaliśmy, pojechaliśmy, tata zapłacił zaliczkę następnego dnia dosłownie. Dogadał się co do transportu, przyjechaliśmy, zapłaciliśmy resztę. No i żeśmy go kupili, to żeśmy go wtedy, pamiętam, poprzedni właściciele, oni ten agregat ciągali 12-12. 12-12 czy 12-24 w sumie nawet. I oni brali go, nie składali tak samo. To też musieli palnikiem go kurde grzać, żeby wyjąć te sworznie, te bolce wszystkie tam mocujące do rozkładania, składania. No i później żeśmy go złożyli, przyjechał złożony do nas z Zetorem, tylko Zetor miękki przód miał, ma to, pływało to troszeczkę sobie, no ale dało radę przywieźć. No i później my tak naprawdę tylko pierwszy rok żeśmy go składali. No powiem wam, że jest to trochę uciążliwe, ponieważ szczególnie te wałki z tyłu do lekkich nie należą, tam jeden ma sprężynę, co widzicie, no ona trochę pomaga go, że tak powiem, wybić do góry. Natomiast później już do samego złożenia troszeczkę nawet i przeszkadza. Trzeba by go przerobić na hydrauliczny i wtedy byłoby o wiele wygodniej. No już patrzyliśmy, w planach jest takie właśnie przerobienie. No. Ale dobrze jest, 60 już 5 lat z tym zestawem śmiga i jest super.
Tylko teraz, moi drodzy, na powrocie ja będę raczej otwierał szereg, a tata będzie jechał za mną, bo powiem wam, masakra. Ja nie lubię jeździć 30 z 1800 obrotów, czy tam 2000, bo ja wam powiem, ona ma taką inny rezonans wpada, kiedy ma 200 bodajże, jakoś tak. Gaz ręczny do oporu generalnie. I powiem wam, jest wtedy troszeczkę inne drgania są na całym silniku, na całej kabinie i zupełnie lepiej się wtedy prowadzi. Przez to po prostu się wygodnie robi. Co się stało? Zagrzał się? O. O. A i wentylator elektryczny masz ten. A co, nie ma do pełna?
No, musi mieć do pełna, inaczej się człowiek z nim grzeje.
To polej teraz go schłodź. No. No rzeczywiście, żeberka już prawie widać.
No, ale pełną to się fajnie
Pewnie do butelki wyrzucił.
No, trochę przez ten kranik tam światło też.
A no widzę. No trzeba go wstawić. Pouszczelniać, porobić.
Co?
Trzeba go wstawić na warsztat, pouszczelniać, porobić. Pomalować. Kiedyś na pewno. Na razie te garaże, budynki, podwórko. No, trawę na zielono, a dopiero później <laughs> można ciągnik. No. Nie no, się śmieję, to wiecie, taki wołek roboczy. Tam z prawej strony teraz, widzicie, 60 się obrzygała. No ale prawdę powiedziawszy, nie wiem kiedy ona była. No ostatni raz była robiona, jak żeśmy ten tłok wymieniali. Odsyłam was do filmiku, karta w górnym prawym rogu. Kiedy na 750 motogodzin nam ten tłok pękł. Tam wtedy była zmiana intercoolera na ten, który jest aktualnie i prawdopodobnie coś jeszcze w intercoolerze zostało. Żeśmy go przedmuchiwali, przedmuchiwali. Teraz oglądam Mańka, serdecznie pozdrawiam. Maniek mechanik, który się tam bawi też z 60 i ma wykokszonego Steyera tak naprawdę. Bo nie wiem, jak można inaczej to nazwać, po prostu ciągnie na sterydach totalnie. I właśnie on fajnie pokazywał, jak przy pierwszych pracach szmatę nawijał po prostu na wąż i zostawało, więc każdy ewentualny śmieć na szmacie się zatrzyma. A my niestety tak żeśmy nie zrobili. Niedługo później coś się stało i ten właśnie tłok się jeden zatarł, tak jakby właśnie coś wpadło. Dobra, jednak nie koniec. O, no taty picie. Teraz żeśmy rozkręcili jeszcze górne cięgło i po raz drugi przejedziemy teraz bardziej wałkami, żeby to jeszcze porozbijać.
To da ci? Trzymaj i nie zgub, bo później będziesz jak ja z autobusem dziwnie jechał. <laughs> No, zdarzyło mi się tak raz. 30 mnie bujnęło na tym, na studzience, bo one są takie głupie, pozaparane studzienki. Wyleciało mi picie, patrzę za siebie, mówię, kurde, mówię, co ten autobus się tak dziwnie daleko trzyma? A się okazało, że ja po prostu fanty gubiłem po drodze. I przez to autobus zaczął jechać trochę niepewnie. Dobra. Tyle czy jeszcze jeden?
Jeszcze trochę. Ja wałki muszą być.
No. Dobra. No widzę, teraz przód nie idzie.
Dwa razy
Na pewno? Dobra. No i tak to właśnie wygląda. Teraz widzicie, przejdzie się raz, przejedzie się teraz drugi. Teraz wałki mają większy docisk, więc teraz wałki, widzicie, bardziej rozbijają. No zobaczymy, jak to będzie szło. Jakby było bardziej wilgotno, to by pewnie dało radę po prostu wpuścić raz. A jakby były w ogóle bliźniaki jeszcze, to by było super, ale dojechać na bliźniakach tutaj to by była katorga masakryczna. Może jeszcze się uda nagrać. Kurde, kabla nie wziąłem, wam powiem. I nie mam jak naładować teraz kamerki, a ona ma tylko już w tym momencie 12% baterii. Czekajcie, tak. Takiego steadicama muszę zrobić. Czekajcie, ja to o tak trzymałem wcześniej. No, teraz troszeczkę może inaczej będzie drgania przenosić. Zobaczymy.
A bez deszczu to jednak tutaj trochę jest lepiej, ale bez deszczu to tak się tego nie rozbije. Zobaczcie, jakie są bryły. No i one, zobaczcie. No. Jak się weźmie, obrzuci jedną ob drugą, to coś tam pęka. No ale tak to się widzicie, one się wbijają. Za mało wody. Coś się obciera. Także tak to tu, moi drodzy, wygląda. No widzicie, tu się trochę rozbiły te bryły. Ale jeszcze to jest nie to, co by się chciało. Ale jeszcze tak jak tata mówił, będzie można spróbować jeszcze wałami tu przejechać. Bo to zobaczcie właśnie to, co ostatnio mówiłem do kolegi, że się śmiałem, że u nas jest ziemia mozaikowata. A on mówi, że coś takiego nie istnieje. Tu w sumie nie wiem, czy aż tak jest. Tu raczej takiego problemu nie ma, ale powiem wam, że serdecznie polecam zobaczyć filmik z Orki 1212. W górnym rogu wyskoczy wam karta, gdzie właśnie sąsiad jeździ po swoim takim długim polu. 2,20 chyba hektara, o ile dobrze pamiętam. No na pewno 2 hektary. I kurczę, od piachu po taki ił, takie bryły wielkie, że masakra. Mimo że było wtedy wilgotno, to różnorodność gleby na jednym kawałku jest ogromna. Który to wałek, kurde, piszczy? No na nie większy docisk teraz słychać, że gdzieś coś siada chyba. Ale właśnie tak tutaj jest. Tutaj, moi drodzy, to, że jest na przykład na papierze czwarta klasa czy trzecia klasa gleby, to jest nic, bo potraficie na jednym polu po prostu całą różnorodność spotkać. I glinę, i żywy piach potraficie wyciągnąć. Wszystko. I to jest właśnie minus tych ziemi. To jest strasznie wymieszane wszystko. Dobra, jak my tam stoimy z tą bateryjką 9%, no. Bez szału, nie przygotowałem się, nie spodziewałem się, że to będzie tak długo. Ogólnie tata mi mówił, że mogę tylko przyjechać, bo ja tu ile? Ja tu 5 minut nawet nie rozrzucałem tego nawozu tym lejkiem. No i że mogę jechać do domu, ale no w sumie nic lepszego do roboty w domu nie mam, także jak najbardziej mówię, że poczekam do ojca. Do tego <laughs> chciałem zrobić wyścig, tak jak wam kiedyś obiecałem. Prędzej Dawida poproszę i uda się nam pościgać gdzieś. Liczę, że się uda nam zrobić wyścig kiedyś na ściernisku. Teraz są większe możliwości, bo wiadomo, mam prawo jazdy. Także mogę sobie pojechać gdzie chcę.
Prawie że niezależność finansowa, więc jak zaleję paliwa do 30, to sobie mogę jechać gdzie chcę i się tam tata nie obrazi, że mu paliwo marnuje. Więc zawsze można gdzieś się pojechać spotkać. Mamy jeszcze zieloną 30 w zanadrzu, pamiętajcie. Dawidowi robiłem. Można? Co powiesz, Dawid, na to? Jak to teraz ty się nazywasz? Agro Dawid? <laughs> To co? Dawaj młody, robimy wyścig na żniwa. Gdzieś na ścierniku się spotkamy, będziemy się ścigać ze sobą. Zobaczymy, który jest szybszy, który się szybciej zbiera. Dobra, pozdro dla Dawida. Pozdrawiam również wszystkich tych, którzy dotrwali do końca. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, cześć. No ale wiecie, no trzeba było wymienić, to trzeba było wymienić. Zestawy do 60 nie są drogie, tam ile 2,5 stówki jeden, także nie ma co narzekać nawet. No a teraz w końcu weźmiemy jeszcze za nią, to trzeba zmienić też ten przód, intercooler, przerobić te chłodzenie. Mamy większy intercooler do niej, zmienimy jeszcze chłodnicę oleju. Trzeba jeszcze ozegarowanie wstawić. Ja mam w 30 fajny zegar teraz wstawiony, działa. Jest podłączony bez chłodnicy. A tu 60 widzicie ma przed filtrem taki adapter na zegary właśnie. A byłem wczoraj w sklepie i udało mi się kupić taki trójnik wkręcany w blok, który jest akurat zakończony wyjściem na czujnik oleju, taki co macie oryginalny, na kontrolkę, który idzie. I się okazuje, że czujnik temperatury i czujnik ten właśnie na kontrolkę mają te same gwinty. Nie wiem, czy tam jest jakiś calowy skok gwintu, czy jaki. I one mają te same właśnie gwinty, więc po prostu mogę wkręcić sobie czujnik. I teraz 30 ma chłodnicę oleju niepodłączoną, ale ma czujnik temperatury oleju. No i powiem wam, na razie 70 stopni jest, więc nie ma tragedii. No ale co ja zrobiłem? Przejechałem się tutaj 15 minut na pusto. No i jeszcze ciężkiej pracy zbytnio nie widział. No 60, jak widzicie, cały czas praktycznie. Wiecznie gorąca. Zresztą te śmieci trzeba podrzucać. Szkoda, że pirometru nie wziąłem, nie pomyślałem, moi drodzy. Mam pirometr, czyli taki laserowy, czy to raczej optyczny, czy jaki to tam jest, termometr, którym się sprawdza temperatury. Teraz sobie tak pomyślałem, że właśnie pirometr mogłem wziąć, by się sprawdzało temperaturę. Ale co jeszcze będziesz wałował ten? A właśnie, ty tu przyjechałeś orkę robić?
Było, to jego też tu uprawiał.
A.
Bo Roundupem go spryskałem, tak zostawiony.
Nie, właśnie tak patrzę, mówię, nie pamiętam, żeś tu jeździł, a nagle przyjechaliśmy uprawiać.
A tu przyjechałem uprawić bo
A. Dobra. O. Poszło.
No właśnie. No właśnie też mi tak coś nie pasowało. Mówię, nie pamiętam, żeby tata tutaj jechał. No bo jednak pół godziny, 45 minut drogi tu i z powrotem tak naprawdę. To by go trochę nie było. No, natomiast jeszcze poza tym ogródeczkiem, znaczy tą w sumie działeczką tak naprawdę, jeszcze tata dzisiaj leci na jeszcze jedną. Powiem wam, że to jest sporo jest osób, które właśnie ogródki gdzieś potrzebują i całkiem fajna sprawa. Tutaj pozdrawiam Kamila Polnego. On coś na ten temat wie. Też właśnie nieraz pisał, że usługi sporo robi. I to ja wam powiem, to jest taki biznes, który się opłaca chyba bardziej niż nawet same rolnictwo, bo to jest tak naprawdę czysty zysk. Przyjeżdżacie, macie swoją stawkę, robicie i tylko wiecie, kwestia pokrycia kosztów eksploatacji oraz paliwa. A w polu niestety, ale wiecie, cały czas inwestujemy, inwestujemy jako rolnicy, przychodzi właśnie susza i co? I zyski są później okrojone. A tutaj się należy i się dostaje. Dobra. Tata też już widzę powoli ku końcowi. Także lecimy do 30, moi drodzy. Ja i tak już baterii zbytnio nie mam. Taki dzisiejszy vlogasek zrobiony. Co mogę wam powiedzieć? O łapki żebrać nie będę, ale zostawcie coś po sobie, żeby było wiadomo, jaki jest odzew na filmikach. Jeszcze jednak nie idę. <laughs> A, pierło. Zobaczymy. Dobra. Ja się z państwem żegnam. Nie wiem, co tam tata chce, zaraz zobaczę. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia. Cześć.